Właśnie wyszedłem z działeczki, godzina 7 rano i słuchajcie, jadę nad Zalew Zegrzyński zobaczyć, co zgubili plażowicze w ostatni ciepły weekend września. Zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Poniedziałek, 7:30. Korki, korki nad Zegrze. Dojechałem na miejsce. Pogoda perfekcyjna, jest tak z 18-20 stopni. Tafla wody idealna, gładziutka. No i zobaczymy, zobaczymy. Strasznie jestem ciekaw, czy w weekend cokolwiek ludzie dogubili. No i to ja rozumiem, praktycznie zero sygnałów jest na płyciutkiej wodzie. Przepiękna srebrna bransoleta. No i to jest zalew. Jest. Już wróciłem z poszukiwań i zapraszam Was bardzo serdecznie na podsumowanie. Podsumowanie, trochę śmieci. Pierwszy raz znalazłem <laughs> sitko. To jest hit. To na oko bransoletka była w podbieraku. Tutaj smartwatch. Zobaczymy, czy będzie działał. No, na razie nie styka, trzeba podładować. 21 ponad złoty w drobniakach, także dobry wynik. Trochę zawleczek. No i tutaj dwa najlepsze fanty. 925 gruba, gruba, fajna bransoleta. No i ta zawieszka, przepiękna, naprawdę z drugiej strony tak się prezentuje. Tutaj tak super, takiej nie znalazłem nigdy. Także wypad jak najbardziej udany. Jak dla mnie super wypad. To drugie kąpielisko tragedia, ale nad zalewem dwa sreberka i to jakie, także jestem bardzo usatysfakcjonowany. Dzięki za oglądanie. Łapki, subskrypcje i inne takie pierdoły polecam. I do następnego. Cześć!